Najtrudniejsze na początku chyba to naprawdę język polski, dlatego że w ogóle nic nie znałam, nie rozmawiałam, takie chyba podstawowe takie słówka, dzień dobry, przepraszam, dziękuję, to wszystko.
Koniec języka za przewodnika to znane przysłowie. By jednak móc zapytać o drogę, pogodę czy sprawy urzędowe, język trzeba znać. Znajomość języka sprzyja integracji obcokrajowców, choć samo pojęcie integracji jest wielowymiarowe.
Integracja normatywna, czyli przejrzysty system prawny, system administracyjny, który umożliwia tym osobom w miarę normalne funkcjonowanie tutaj. Po drugie, integracja społeczna, czyli wzajemne relacje pomiędzy przedstawicielami mniejszości a większości.
Co utrudnia integrację obywateli Ukrainy w Opolu? Informacji na ten temat Opolskiej Wyższej Szkole Zarządzania i Administracji udzieliło ponad sto dwadzieścia osób. Ukraińcy, w tym także studenci, uczestnicy realizowanego przez uczelnię projektu Integracja Bez Granic. Te uwagi to przydatna wiedza dla pracowników rozmaitych urzędów i instytucji, z którymi cudzoziemcy na co dzień się stykają.
Pierwszy problem to dotyczy właśnie karty tymczasowego pobytu, która kosztuje, jak było zaznaczone, dziewięć tysięcy sześćset złotych. To znaczy, że nie kosztuje, to trzeba posiadać na koncie te pieniądze, żeby móc starać się o tą kartę.
Żeby zaprosić kogoś z swoich bliskich albo rodziców, no to możliwe, ale to też taki skomplikowany proces i no byłoby fajne, żeby po prostu rodzice mieli taką możliwość zobaczyć, jak to ich dzieciaki mieszkają, jak u nich w ogóle to.
Oni chcą mieć meldunek, oni chcą mieć potwierdzenie tego, że tutaj są legalnie.
Inna, bardzo ważna dla cudzoziemców kwestia to możliwość legalnego zatrudnienia.
Te zmiany takie idące właśnie w stronę ułatwienia e, przyjazdu obcokrajowców do Polski e, można zauważyć w kontekście rynku pracy, ponieważ e, pojawiły się takie uproszczenia, mam tutaj na myśli oświadczenia o zamiarze powierzenia pracy cudzoziemcowi.
Takie oświadczenie składane przez pracodawcę zwalnia z konieczności zdobycia zezwolenia na pracę. Ułatwienia obejmują cudzoziemców z wybranych krajów.
Myślę, że jest to taki krok naprzeciw cudzoziemcom. No, oprócz obywateli Ukrainy z tego obowiązku posiadania zezwolenia na pracę są zwolnieni jeszcze obywatele Rosji, Białorusi, Gruzji i Mołdowy.
Procedury dotyczące legalizacji pobytu obcokrajowców, ich integracja, przeciwdziałanie nielegalnej migracji to zagadnienia, o których mówi przyjęty w dwa tysiące dwunastym roku dokument Polityka migracyjna Polski, stan obecny i postulowane działania.